Dziś pokażę wam, jak oto w tej grze wbić łatwo tysięczny level. Do tego najlepiej jest mieć dwa proce zawalone bitcoinami, ja mam ich tyle. I zamiast kupować buy multiplay, trzeba klikać tak. To jest pierwsza zasada, widzicie, najwięcej expa daje właśnie to. Ale jak bierzecie multiplayer, to daje mniej niż, niż daje tak. To się bardziej opłaca to. I ja mam akurat takie coś. Autoclicker. Będzie do niego link w opisie. Klika się to, to się pobiera. Potem trzeba tam kliknąć otwórz i będziecie mieli. No właśnie w tej gierce. Jak będziecie chcieli ten level wbić, odpalacie to. Tutaj wpisujecie jedna milisekunda. I tutaj, tutaj musi być left, ale to i tak będzie to ustawione od razu, tylko tutaj musicie zmienić na jedynkę. Klikacie start. I teraz wam farmi level. I tak zostawiacie. Będzie link w opisie. Polecam ten sposób, sam go używam. Wbijam ten tysiączny level. Dziś expię w to na razie godzinę i wbiłem z łatwością osiem, prawie osiemsetny level. No można tam, jak chcecie, to możecie sobie tam zawalić trzy sloty. Dobra, to na tyle. Dziękuję. Do zobaczenia później.